Jakiej przeszkody się najbardziej boisz?
Ja się bardziej boję? Żadnej się nie boję.
Super, szacun, po prostu szacun.
Jestem odważny.
Ja się boję i tak jednej co najmniej.
Piąteczka.
Siema. Dzisiaj zobaczycie moje zmagania na Runmageddonie. Wybrałem formułę Rekrut, bo we wrześniu zeszłego roku byłem na intro i raczej na luzie dałem radę, więc po prostu chciałem zobaczyć, czy ten level wyżej też mi się uda. Będąc na miejscu, warto sobie zostawić więcej czasu na takie perełki jak te krasnoludki i Królewna Śnieżka, albo żeby sobie po prostu pochillować, albo na dodatkową rozgrzewkę, bo ta Runmageddonowa według mnie jest trochę za krótka. Poza tym myślę, że najważniejsze to się oczywiście dobrze bawić na samym biegu i ewentualnie wyciągać wnioski na przyszłość, bo raczej zawsze będą. A to, czy mi się udało przejść wszystko bez wcześniejszego przygotowania, to się przekonacie za chwilę.
Chodźcie też bliżej na środek.
Dobra, pierwsza przeszkoda, która mi sprawiła kłopot. W ogóle nie wiem, jak się na to wskakuje i nie wiem, jaka jest technika przechodzenia tej ściany, ale koniec końców się udało, więc miejmy nadzieję, że następnym razem będzie płynniej. Tutaj jeszcze dwie przeszkody, których nie udało nam się nagrać i zjeżdżalnia to według mnie bez dwóch zdań najlepsza przeszkoda na tej edycji Runmageddonu, jeśli chodzi o fun.
Masakra to jest. Wow. O, jakie mam buty. Ale śmierdzi.
Jeśli chodzi o przeszkody błotne, to mi się osobiście podobały, natomiast jedyne co, no to trzeba było bardzo uważać, żeby się nie poślizgnąć i nie zrobić sobie krzywdy, no ale generalnie to nie był większy problem. Natomiast jeżeli chodzi o tą następną przeszkodę techniczną, to tutaj już był większy problem, bo ludzie mieli bardzo, bardzo mokre ręce i ja się po prostu ześlizgiwałem od razu, jak tylko wchodziłem na nie. Generalnie jak byłem kilka miesięcy wcześniej na tym intro, no to tam przechodziłem dokładnie tą przeszkodę i nie miałem żadnego problemu, natomiast tutaj no to musiałem się namachać bardzo, bardzo mocno.
Olek, dłużej siedź na tym i potem tylko szybko. I potem się poczuj.
Ale to pomaga na pewno, już sobie wezmę.
Udało się!
Do końca.
Udało się.
Kurde.
Ciężkie to było, ciężkie, ale dałeś radę.
No masakra. Tam bardzo dużo zależy od tego, jak wchodzisz, to niektóre są tak śliskie, że w ogóle się nie da wejść. Po prostu od razu wiesz, upadam. Masakra. W tym roku to się wydaje lżejsze.
No, jaki jesteś ty?
Ta przeszkoda była dość prosta, musieliśmy tylko przejść taką jedną pętlę. Natomiast poprzednim razem, jak byliśmy na intro, to musieliśmy wyjść na taką tamę, no i tam było dużo, dużo trudniej. I w ogóle po całej przeszkodzie byliśmy tak zmachani, że ciężko było w ogóle kontynuować dalej cały bieg. No jak sami widzicie, dużo, dużo cięższa wersja tej samej przeszkody.
Można posiedzieć chwilę?
Można.
Dawaj, 20 sekund.
Dobra, to mam dla was zadanie, rozbijcie to tutaj.
Co tam jest?
Po prostu
A, ludzie wchodzą, tak?
Dobra.
No rozbijcie to.
Dawaj.
No to ja się przyznę.
O, dobre! O kurde. Ło, ale tu jest zimno. Trochę lodu?
Nie chcę.
No. Dobra, dobra, dobra.
Odsuń się, bo idzie, idzie.
Co idzie, idzie.
Nie, spokojnie.
Wygrałeś czy nie wygrałeś?
Kurwa, nie wygrałeś. Za dużego byka mi dali.
Ale kurwa zimno. O kurde.
O!
Ej, no
Ale szczypie.
No, w sumie masakra. A, za długo trochę chyba byliśmy.
Biegniemy.
Rozbujaj się i walnij w dzwon.
Jeszcze raz. Ale tak musisz zrobić, Olek. Tylko się nie puszczasz, trzymasz dalej, tą próbujesz. Jak się nie uda, to się chwytasz znowu i rozbujesz znowu.
A, okej, dobra.
Dasz radę!
Nie ma szans, jestem tak zmęczony.
Wydman, nie?
No, na tym pierwszym mogłem, wiesz, nie...
Ja po tym?
O, mogłem nie ryzykować tak, tylko mogłem to po prostu przejść, wiesz, na spokojnie i sobie...
Jak już zrobiłem, też byłem taki wydymany, że...
Fuck. Kurde, wiem, że jakbym dał radę, to bym próbował jeszcze. Ale już nie dam rady. Nie ma co.
No i co, no nie udało się. Myślę, że gdybym dwoma rękami się trzymał tej gruszki i jedną próbował po prostu w dzwonek trafić, no to za drugim razem by mi się już udało. Natomiast ja jak tam byłem, no to byłem przekonany w 100%, że ja to po prostu zrobię. I nam nawet widać, że brakuje mi dosłownie centymetra, żeby ten dzwonek dotknąć. No ale co zrobić, no nie udało się i tyle.
Uhu! Udało się! Gratulacje! Udało się.
No. Bardzo dobry, chcesz spróbować?
Dobra, małe podsumowanie na koniec. 3 przeszkody nie zaliczyłem. Mój brat wszystkie przeszedł, także mega szacun dla niego. I co? Tam w ogóle niewiele mi brakło w nich, więc myślę, że trochę lepiej podejdę następnym razem. Nie będę się tak pompował na wszystkich, tylko na luziku sobie będę je robił. Jeżeli będą jakieś dodatkowe przeszkody, tak jak tym razem ta lina, którą przechodziliśmy nad wodą, to może, nie wiem, odpuszczę, bo tym razem po prostu czułem się dobrze przed nią i myślałem, że bez problemu ją zrobię i bez problemu wtedy i tak dam radę z resztą. Ale no chyba się przeliczyłem, tak mi się wydaje. Jeszcze tym bardziej na następny start powinienem być lżejszy o parę kilo co najmniej, więc też powinno być prościej przez to. No i generalnie ogólnie cały Runmageddon mega na plus, bo bardzo mi się podobało, było super, fajna zabawa, mega atmosfera. I myślę, że więcej razy na pewno wystąpię, bo chciałbym jeszcze wziąć co najmniej udział w klasiku. Ale klasik na ten rok odpuszczamy, bo mój brat jeszcze nie ma 18 lat, więc nie może wziąć udziału. A ja wykorzystam ten czas, żeby się po prostu do niego przygotować lepiej, więc pewnie w przyszłym roku weźmiemy udział. A w tym roku no to spróbuję zaliczyć tego rekruta jeszcze raz, ale już w pełni całego. To było w ogóle pierwszy raz, jak nagrywaliśmy na takiej imprezie, więc nawet nie wiedziałem, jak do tego podejść, ale moja żona zrobiła mega robotę, bo tam w ogóle między przeszkodami było bardzo mało czasu, żeby się przemieszczać. Naprawdę o dziwo, po prostu ona była wszędzie i nagrywała praktycznie wszystko. Tylko kilka przeszkód się nie udało nagrać, do których ona w ogóle musiałaby jakby przez jakiś las przechodzić i tak dalej, więc tam naprawdę było ciężko się dostać. A też nie sprawdzaliśmy wcześniej dokładnie tej mapy i tak dalej, nie przygotowywaliśmy się jakoś nie wiadomo jak do tego.
Więc to, że w ogóle to było nagrane w taki sposób, jaki jest nagrane, to mega szacun. No więc zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Więc dawajcie znać, jak Wam się podobało i czy nagrywać coś takiego jeszcze. Dzięki wielkie, do następnego. Narka.